Patrzy się na tak zwaną korespondencję, czyli połączenie. Czym jest ta kurkuma i co ona nam pokazuje, bo ona jest połączona z, na, wibracyjnie na przykład z planetą. I tutaj w tym wypadku poprzez żółty kolor ona będzie połączona z planetą Mars.
Mhm.
Będzie związana z trawieniem, będzie nam pomagać trawić. Pokrzywa, która ma właściwości osuszające, ona rośnie w miejscach, które są dosyć wilgotne i tak działa na ekosystem, że wy, tak jakby pomaga osuszać miejsca wilgotne, bagniste. Następna rzecz, pokrzywa ma tak włoski i te włoski sugerują od razu nam, że będzie bardzo dobrze oddziaływać na nasze włosy.
Włoski, mhm.
Pokrzywa zawiera żelazo i jest też również związana z planetą Mars. Mars jest planetą związaną z żelazem i będzie dobrze oddziaływać na poziom żelaza. Paracelsus tak mówił również, że całego człowieka trzeba leczyć całą rośliną. Znowu zobaczcie, korespondencja, czyli nie wyciągamy dany związek czynny, czyli tą kurkuminę zamieramy i całą resztę wyrzucamy, bo tam jest cała masa różnych innych związków czynnych, które ze sobą tworzą pewnego rodzaju całość, która będzie dużo lepiej działać niż pojedynczy wyciągnięty element. W tym systemie bierze się całą roślinę i przetwarza się całą roślinę, a nie tylko fragmenty, nie kwiaty, nie korzenie, nie korę, tylko bierze się cały